Siemanko, z tej strony Berg RC. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybko, że coś Wam się stało, nie macie dostępu do drukarki 3D, tak jak ja powiedzmy. No i chcielibyście zrobić klosze do lamp. Nie mam żadnego kolegi z drukarką 3D. Mógłbym poprosić kolegę kolegi i on wtedy by mi to zrobił. No ale musiałbym zrobić projekt i tak dalej, nie? No a to robicie naprawdę dosłownie w 30 sekund, nie? No i ja Wam dzisiaj pokażę, jak takowe klosze zrobić. Klosze, <laughs> uchwyty do kloszy, nie? Więc tak. Ja miałem taki kątownik kupiony od marketu, no ale w jednym z marketów budowlanych. No i po prostu stąd ucinamy taki kawałeczek. Drugi raz nagrywam ten filmik. Tak, hop. Taki kawałeczek. On sam widzicie pękł tu i tu. Tu go przecinałem. Teraz, żeby on nam nie pękł w całego tego, tylko po kawałeczku z tej i z tej strony. I do góry. I do góry. Hopa. Hopa. I teraz po środku złapię. Nie przyciskam za mocno. I takie coś nam wyszło. Żeby nie posiekać sobie palców. Więc było widać. Wybaczcie, no kurde, zaczynam przygodę. Więc tak troszkę to nieudolnie idzie, ale obiecuję się poprawić. Teraz Wam wkładam po prostu tą śrubkę. Kręcę delikatnie. Wiem, że wiecie, jak to zrobić. Przez to, że one tak odstają, to też jakoś nie będzie trzymać zbytnio. No to pokażę Wam to. Jak to mówię. No i teraz już mamy niestety nie mam kamerzysty. Mój chrześcijan jest daleko, a pewnie by mi pomógł. O. Tak. No i w ten sposób to wyszło, nie?
I teraz wspominam o tym, że nagrywam. Dobra, zaraz pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Wszystko na zdjęciu. Trzymajcie się, na razie, hej.